Witaj, dzisiaj opowiem Ci o gestykulacji, czyli jaki jest mechanizm wprowadzania gestu świadomego, wprowadzenia świadomej mimiki ciała. Zapewne widziałeś ludzi, którzy zaczynają mówić, namachają się rękami, nogami, na lewo, na prawo, całkowicie bez sensu, ale nie tylko ręce. Często jest to nieskoordynowana mimika całego ciała. Chodzimy, chwiejemy się. Czy takich ludzi słucha się dobrze? Oczywiście jest to dobre, jeżeli jest celowe, zaplanowane i ma, ma jakiś sens w przekazie, ale najczęściej rozbija Twoją sprzedaż, rozbija Twoją wypowiedź. Brak jest tu spójności między tym przekazem werbalnym i niewerbalnym. To jest tak, jakbyś chciał biec do przodu, a wykonywał dziesiątki nieskoordynowanych ruchów nogami, rękami, na lewo, na prawo, zamiast wygona-, wykonać konkretny krok do przodu. Jeden, drugi, trzeci, skoordynować ręce, aby odpowiednio balansować ciałem i wówczas szybko idziesz do przodu. Szybko idziesz do tego swojego celu. Oczywiście jest to tylko porównanie, ale jak bardzo przenosi się na rzeczywistość. Kiedy stoisz przed kamerą, kiedy stoisz na scenie, czy spotykasz kogoś i chcesz coś sprzedać, polecić, czy zbudować dobrą relację. I również masz w tym cel. A niekontrolowana mimika i gesty całkowicie sabotują Twoją wypowiedź. Nie osiągasz po prostu zamierzonego celu i często nie wiesz, co jest przyczyną. Ja nazywam się Adam Mistela i sam tak kiedyś miałem. Sam tego doświadczyłem, a najgorsze jest to, że nie zdawałem sobie kompletnie z tego sprawy. Nie zdawałem sobie sprawy, ilu tracę klientów, a ile mogłem dzięki temu więcej zarobić, gdybym znał te wszystkie możliwości. Aż przeszedłem całą tą długą, żmudną drogę, żeby opanować te wszystkie umiejętności. A teraz dzięki doświadczeniu wiem, jak tą drogę skrócić do minimum. Wyobraź sobie, jaki rezultat mógłbyś osiągnąć, gdybyś wprowadził gest świadomy, gest przemyślany, gdybyś gestem wzmocnił swój przekaz, gdybyś gestem potrafił malować obraz swojego produktu czy usługi. I w końcu, jakie mógłbyś wygłaszać power speeche. A teraz wracając do tematu, jaki jest mechanizm, aby wprowadzić gest świadomy? Widzisz ten kosz? To jest cała gestykulacja niekontrolowana. Gesty rąk, nóg, niekontrolowana mimika ciała, ogólnie całe ciało. I teraz co z tym zrobić? Należy się z tego oczywiście pozbyć, opróżnić ten kosz, wyrzucić wszystko to, co chcesz wyrzucić. Ale że umysł nie lubi pustki, zacznij wprowadzać świadomą gestykulację, świadomą mimikę, wszystko to, co może Ci pomóc. Będzie wzmacniać to, co mówisz, nadawać temu konkretną energię, budować w umyśle Twojego słuchacza cały ten obraz tego, co sprzedajesz, co polecasz. Wówczas, wówczas zaczniesz osiągać dużo lepsze rezultaty. Więc jeszcze raz, pozbywasz się wszystkiego, co jest Ci niepotrzebne, a następnie w to miejsce zaczynasz wprowadzać zmiany, ale zmiany świadome. Często jest tak, że Przyklejamy na przykład łokcie do tułowia. Gestykulujemy bardzo skąpo w tej płaszczyźnie, tutaj. I tu Ci powiem, odklej te łokcie, uwolnij te gesty do różnych przestrzeni. Masz do dyspozycji całą przestrzeń wokoło siebie. A najlepsi mówcy gestykulują od ramion w górę. Ważne jest, aby było to świadome działanie. I wiem, jak to jest. Możesz pomyśleć, łatwo powiedzieć, trudniej zrealizować. Możesz mieć problem z realizacją tego procesu, a chciałbyś już osiągnąć rezultaty. W tym momencie poznać te wszystkie tajniki gestykulacji, skutecznej prezentacji i czuć się pewnie przed kamerą, na scenie czy w spotkaniach z innymi ludźmi. Nieważne, czy prywatnie, czy biznesowo. Dotyczy to każdego poziomu Twojego życia. Tak jak mówię, i zawodowego, i prywatnego. Najlepsze rezultaty uzyskasz ćwicząc. Ćwicząc na warsztatach, ponieważ dostajesz bardzo dużo informacji tych zwrotnych, czyli feedbacku. A przede wszystkim ten, w ten sposób możesz wyeliminować całkowicie niekontrolowaną część mimiki i gestów. Pamiętaj, że dobra gestykulacja wymaga ćwiczeń, ćwiczeń i jeszcze raz ćwiczeń. Dlatego jako właściciel od platformy Otwarte Szanse przygotowałem właśnie dla Ciebie specjalną ofertę na czterodniowy warsztat online. Oczywiście na żywo, Mistrz Prezentacji i Wystąpień Przed Kamerą. I już pod tym wideo znajdziesz link do tego warsztatu, gdzie przerobisz krok po kroku nie tylko cały mechanizm skutecznej gestykulacji, ale wiele, wiele więcej. Poznasz tam moc swoich emocji, nauczysz się nimi dysponować. Przełamiesz wszystkie bariery, ograniczenia, które hamują Cię przed wystąpieniami, przed kamerą. Nauczysz się mówić z taką energią, z ekspresją. Poznasz wszystkie elementy mocy dobrej prezentacji. Nauczysz się tajników storytellingu i poznasz jakże ważne zasady budowania dobrej relacji ze słuchaczami. I dzięki tym umiejętnościom zbudujesz lepszy wizerunek siebie, zwielokrotnisz swoje zyski. Przerobię z Tobą cały warsztat, ale w kameralnej grupie. Dam Ci w pigułce to, co nauczyłem się przez te swoje wszystkie lata mojej nauki. Ale ilość miejsc jest bardzo ograniczona, więc kliknij link w opisie, w opisie tego filmu i widzimy się w krainie niesamowitych możliwości.